PokeLife. Dokładnie, jestem Michał, a to jest kolejny odcinek z naszych najukochańszych internetowych poksów. Dokładnie, więc po 25 godzinach pracy zdobyliśmy dokładnie 6750. Mamy jakieś dwie wiadomości, czyli pewno znów se Patik zgrał. Tak, już nawet nie podliczam. Tak, no bo będzie jakieś 6 czy 5, 0. No, tak było. I tak jest. Więc tak, było to, było to, było to. Tak. Tak, dobrze pamiętam? Nie. Było... Na pewno morze, las. To było wcześniej. Wybrzeże czy góry? Chyba wybrzeże było szybciej. Czyli wybrzeże wraca. No. Czyli ełe, due, łykę. Tak. Fakę, boba, boba. Uszmę, szmakę, Deusz, Deusz, Koś, Mateusz i mołełe, bax, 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 bax. I odpadasz tyły, żeby było sprawiedliwe, to wypowiedź swoje i my i e. I wracamy na wybrzeże dzisiaj. Go! Wiem, zrobimy taki w miarę szybki, króciutki odcinek. Slowpoke na drugim. Wodno-psychiczny. Czyli stary, nie, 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 to coś, co może wygrać. Dobra, Ekans. Ciśniesz? Wygrasz? Wygrałeś, zły chłopak. Dobra, rzucamy zwykłego bola. I się nie udało. Dobra, więc ciśniemy dalej. Panie, pani uleczyła, pani uleczyła. Poliwag na ósmym, nie mamy szans. Squirtle. W chwilach zagrożenia chowa się w skorupę, która twardnieje zaraz po narodzinach. Często rozpyla wodę z ust bez okazji. Aha, taka sikawka. Dobra, jest to typ wodny, trudność złapania wynosi 3 i go nie posiadam. Skoro jest wodny na drugim, to stary niech idzie. Będzie większa szansa z Lurebala na złapanie. Dokładnie. I mamy go, nie udało się niestety. Mówi się trudno. Więc lecimy dalej. Krabi na siódmym. Nie, nie mamy szans z żadnym Pokemonem. Lecimy dalej. O, perła 1291. Seal.
A co ja jeszcze Sila nie widziałem? Posiada grubą skórę pokrytą jasno-niebieskim futrem, które jest piękne, ale przede wszystkim chroni przed zimnem. Nie porusza się zbyt efektywnie na lądzie. W dzień zazwyczaj śpi. Taki typ wodny, trudność złapania 3, nie posiadam. O! Dobra. Po 3 minutach, czyli tak coś koło 3 minut wyskakuje to durnowate powiadomienie. Dopóki nie zmienię komputera, będzie chyba wyskakiwać na każdej przeglądarce. Znaczy na każdej grze przeglądarkowej, jak zacznę grać. Przy nagrywaniu. Tak, bo jak już raz kliknę tą jedną opcję, to już się więcej nie pokaże przez dany dzień. Dobra, nieważne, co was to obchodzi. Jak podtyp wodny, czyli znów idzie Staryu. Będzie większa szansa z Lurebala. Ojoj, tym razem przegraliśmy. No nic, tak też się zdarza. Lecąc dalej po wybrzeżu, przechadzając się... Ojej, ej, Slowpoke na siódmym, nie mam szans. Lecąc dalej, znajdujemy w następnej kolejności otóż Squirtla na czwartym. To oczywiście tak, Czarek wygra, gdyż jeszcze Squirtle nie posiada tych... O! Żadnych wodnych ataków chciałem skończyć, ale udało się nam złapać go do zwykłego bola. Jo! Jego skorupa, mimo że twarda, jest też sprężysta, co? Mimo że jego skorupa, mimo że twarda, jest też sprężysta. Pomaga ona Pokemonowi przepływać duże dystanse w szybkim tempie. Spoko. Się czasem nie zastanawiam. Pokażcie mi drużynę. Drużynę. Czy to w ogóle wasza dwójka do rezerwy idzie? Trzeba by było rozważyć już kupno powoli większego boksu. Bo już mam połowę zapełnioną praktycznie. Dobra, ale się zastanawiam, czy Squirtla nie wziąć, nie wrzucić do tego, do drużyny, zamiast Staryu. Dlaczego? Bo tak. Dobra, to Staryu do rezerwy, a zastąpimy cię Squirtle. Dlaczego? Bo uważam, że Squirtle jest lepszym wodnym Pokemonem. Ja tak uważam, to tak musi być. Teraz wziąć go, przesunąć tutaj na samą górę pod Czarusia. Dobra, jesteś, jesteś. Zobaczmy sobie jeszcze tylko ciebie tutaj w stanie. Bo chcę zobaczyć, masz tylko tackle, tail whip i tackle. Wiesz co, zostaniemy przy tym, bo tail whip, czyli merdanie ogonem, zmniejsza obronę, przez co późniejsza szarża będzie więcej zadawać obrażeń, czyli zostaniemy przy takiej konfiguracji i lecimy dalej na wybrzeże. Nic, jeszcze 4. No, za... Dobra, mamy tutaj... Ryzykujemy, ryzykujemy, może coś się uda ugrać. No, żebym nie chciał jeszcze słuchać. Dobra, 3, 2, O, perła 1275 i ostatniej nie ma nic, więc lecimy walczyć z klikaniem, więc zaraz się widzimy z powrotem na wybrzeżu. A więc, gdyśmy poszli dalej na wybrzeże, znaleźliśmy sobie Psyducka na ósmym. Oczywiście ja z nim nie mam szans, skoro jest na takim dużym poziomie. Poliwag na czwartym to już jest jakaś bardziej sensowna opcja i spróbujemy naszym Squirtlem. I udało się wygrać. Jest dobrze. Poliwaga miałem? Nie, chyba nie. Spróbujemy. Lurebalem i się nie udało. I lecimy dalej. Oczywiście nasze wybrzeże. Dalej na wybrzeże idziemy i Slowpoke na trzecim. Caterpie, spróbujesz? Uda się? Oj, żeby jeszcze chciało pójść. No. I dalej na wybrzeżu mamy pustkę. Oczywiście dalej mamy Slowpoke'a na trzecim. Znów próbujesz, Caterpie? No Caterpie, serio? Jesteś najdłużej w drużynie i przegrywasz? Ale znaczy nie chcesz się słuchać? Czy jesteś najdłużej zaraz po czarku? Bo czarka dostałem. No. I nie ma nic. No nic, wychodzi na to, że jest koniec Caterpie. Chodź się tu pokaż. Ty grzybie jeden, co nie chcesz walczyć. Masz 12,7 przywiązania. Czemu nie chcesz walczyć? Co? Odpowiadaj. Już. Już, odpowiadaj, odpowiadaj. Chcesz odpowiadać? No to trudno. Więc tak. Tutaj na tle Caterpie zakończymy odcinek. Tak, więc w zakończeniu pożegnam się tak jak zawsze, czyli zapraszam do rejestrowania się do poksów z linku tam na dole w opisie, żebym mógł sobie czerpać profity. Dokładnie tak. No. Komentujcie. W komentarzach piszcie nowe imiona dla naszych poksów. Tak. Jeżeli nie macie pomysłu do którego, no to wpiszcie od razu. Jeżeli macie pomysł na danego Pokemona, to piszcie. Jedno imię na jedną osobę. To przypominam też. Tak, już skomentowaliście, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli dasz w dół, to napisz dlaczego dałeś w dół. I przede wszystkim zasubskrybuj, abyś był na bieżąco z moimi materiałami. A więc, no cóż tu dalej powiedzieć. Ja się żegnam. Siema, narapa, cześć i cześć!